Za chwileczkę dojdzie, ponieważ sprzęt jest już w użytkowaniu, ale nie było takiego symbolicznego przekazania. Bardzo bym prosiła naszych szanownych sponsorów o przekazanie tego sprzętu.
Bank Spółdzielczy i
Bardzo się cieszę. Przekazuję dobre ręce i tak jak pani burmistrz powiedziała, oby tylko w ćwiczeniach.
Powiedziała, oby się tylko w ćwiczeniach przydał. Tak. Dziękujemy bardzo. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za... Dziękujemy. Wspaniale dziękujemy. Nasze serca są tak radosne, że ciężko to wyrazić. Dziękuję bardzo.
To te serca nigdy nie pobudzą defibrylator, tak?
Po raz drugi podziękowanie. Również bardzo dziękujemy.
Akurat była suszona kukurydza i trudno było zlokalizować, w którym miejscu to zarzewie ognia powstało.
Jak jest pożar w stropie czy gdziekolwiek, to wtedy tą kamerą pokazuje. To jest dobre, jak są pożary gdzieś w stropie, w ścianach.
Czyli pożary ukryte, mówiąc kolokwialnie.
Tak.
To jest urządzenie, które mówi, co w danej chwili robić, także to bardzo proste jest.
No to wszystko mówi.
Wszystko punkt za punktem.
Tak, pokazane jak.
Tak, zakończył się kurs, który się odbywał.